Cześć, nazywam się Rafał Tomaszewski i wspólnie z redakcją portalu fintech kropka p l zapraszam do wysłuchania podcastu Sfintechowani. Jako pasjonaci branży fintech zapraszamy do studia ludzi kluczowych dla rozwoju tego sektora. Przeprowadzamy z nim pogłębione rozmowy zarówno o luźnych kwestiach, jak i pogawędki na tematy bardziej skomplikowane. Zajmujemy się wszystkim tym, co w codziennym kontakcie z branżą finansową może umknąć uwadze odbiorców. Codzienne newsy związane z fintechami, bankami czy innowacjami technologicznymi przeczytacie na fintech kropka p l oraz na naszej facebookowej grupie Sfintechowani. Dzień dobry Państwu, Rafał Tomaszewski, redaktor serwisu fintech kropka p l. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu z cyklu realizowanego wspólnie z firmą Tpay. Naszym gościem dzisiaj jest Emilia Gołębiowska, New Business Development Manager w Tpay. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj przede wszystkim o nowych rozwiązaniach wdrażanych przez Tpay i o tym, jak rozwija się polski rynek płatniczy. Ale na początek zaczniemy dość ogólnie i zapytam Cię, jakie nowe rozwiązania z zakresu płatności wprowadza obecnie Tpay?
E, więc Tpay generalnie, jeżeli chodzi o, o ten dział, w którym ja pracuję, skupia się głównie na wprowadzaniu bezgotówkowych metod płatności w miejsca, w których to jest nieoczywiste, czyli w miejscach, gdzie wcześniej bardziej kojarzyły się z obrotem gotówkowym niż z obrotem bezgotówkowym, czyli na przykład maszyny vendingowe albo chociażby właśnie ta płatność blikiem w kurierce, czy na przykład też nasz ostatni projekt płatność blikiem w parkometrach.
No właśnie, wspomniałaś o Bliku, a nie da się ukryć, że Blik staje się coraz popularniejszy i można powiedzieć, że już jest jednym z popularniejszych, jeśli nie najpopularniejszym sposobem płatności w Polsce. I wspomniałaś też o maszynach vendingowych, o parkometrach i czy takie rozwiązania cieszą się też dużą popularnością? Chodzi mi o płatności Blikiem właśnie w maszynach vendingowych czy w parkometrach. I jaka tutaj jest rola Tpay w tym, w tym procesie?
Z tego, co widzimy, to generalnie ten blik przez to, że coraz więcej ludzi mu ufa i, i, i z niego korzysta, jest naprawdę dosyć popularną metodą w tych obszarach właśnie jak vendingi czy, czy parkometry. Jest wygodny, bo tak naprawdę potrzebujemy tylko telefonu, aby zapłacić, no oczywiście dostępu do aplikacji. I, i z tego, co zauważamy na naszych obecnych klientach, którzy korzystają już z takich rozwiązań, to jest tak naprawdę gro płatności, to są płatności blikiem. Także bardzo ładnie zaadoptował się właśnie nawet w tych obszarach, gdzie tak naprawdę wcześniej kojarzyły się głównie albo z monetami, albo ewentualnie z kartami, ale też wiemy, że to różnie działało, więc ten blik naprawdę fajnie, fajnie tam działa.
A Tpay, Tpay tak naprawdę tutaj pełni rolę takiego integratora, czyli tak naprawdę procesujemy te transakcje. Oczywiście, aby zrobić takie wdrożenie w parkometrach czy maszynach vendingowych, nie wystarczy sam Tpay, ale też jakiś partner, który dostarczy nam te maszyny vendingowe, czy też ta, ta urządzonka do, do akceptacji. W parkometrach do, też to samo.
Powiedziałaś też o, o właśnie o płatnościach w parkometrach, w maszynach vendingowych, ale gdzie jeszcze można by zapłacić blikiem i powiedzmy zaimplementować tą metodę płatności? W jakich jeszcze urządzeniach uważasz, że to mogło, mogłoby się przyjąć?
Chociażby w tych wszystkich firmach kurierskich, gdzie tak naprawdę dużym problemem było przyjmowanie płatności bezgotówkowych u kurierów, kiedy oni nie dość, że mają to swoje urządzenie, na którym mają informacje o paczce, to jeszcze dodatkowo musieli dźwigać ten terminal i też z własnego doświadczenia wiem, że niechętnie to robili, więc my wyszliśmy do nich z, z takim pomysłem, że można to połączyć i po prostu akceptować te płatności blikiem na tych urządzeniach, które służą im tak naprawdę też do codziennej pracy. Nie, nie muszą nosić nic dodatkowego. Więc tutaj dużym sukcesem właśnie jest wdrożenie blika na przykład w InPoście czy ostatnio w G L S-ie.
No właśnie, ale teraz zatrzymajmy się też na chwilę przy tym rynku vendingu, bo sama wspomniałaś, że maszyny vendingowe to kojarzyły się głównie z wrzucaniem monet yy, i kiedyś to była najpopularniejsza metoda, bo wręcz jedyna metoda płatności w takich automatach. A jak to teraz wygląda? Czy właśnie Blik już można powiedzieć yy, zaczyna pomału wypierać takie metody, czy na razie jest to jeszcze za wcześnie, żeby, żeby takie teorie tutaj postawić?
Z tego, co widzimy i z tego, jak po prostu po, po, naszym, po naszych ostatnich projektach wdrożenia blika w parkometrach, coraz więcej miast zgłasza się z chęcią, aby coś takiego wprowadzić także, takie rozwiązanie wprowadzić także u siebie. No bo nie ukrywajmy, nie, nie każdy ma przy sobie te dwa, pięć czy, czy złotówkę, więc ten blik jest naprawdę mega pomocny. Oczywiście to wiąże się ze zmianą całej tej infrastruktury parkometrów, czyli wymiana wszystkich parkometrów, więc to, to nie będzie tak, że w ciągu roku czy dwóch lat nagle wszystkie parkometry będą akceptowały płatność blikiem, ale widzimy naprawdę rosnący trend, że coraz więcej miast zgłasza się z, z taką prośbą, aby, aby właśnie tego blika wdrażać.
No właśnie, czy to jest też prostsze wdrożenie twoim zdaniem dla, dla operatorów parkometrów czy maszyn vendingowych, wdrożenie płatności blikiem na przykład niż, niż wdrożenie płatności kartą? Czy, czy tutaj nie ma takiej, takiej różnicy twoim zdaniem?
Oczywiście, że, że jest prostsze, chociażby ze względu na to, żeby akceptować płatności kartą, konieczna jest ta, to urządzenie, które będzie po prostu szczytywało tego contactlessa i tak dalej, czy chociażby urządzenie, gdzie będziemy wkładać tą kartę. Tak naprawdę do płatności Blik potrzebujemy tylko parkometru, który będzie miał ekran, na którym będzie można wpisać kod Blik i odpowiednią klawiaturkę numeryczną. Także tak naprawdę ten Blik to jest moim zdaniem idealne rozwiązanie dla, dla parkometrów i, i vendingów.
Jak też w ostatnich latach twoim zdaniem zmieniły się zwyczaje zakupowe Polek i Polaków? Kiedyś nosiliśmy faktycznie przy sobie te monety, więc nie było to problemem, żeby, żeby w maszynie vendingowej, w automacie zapłacić w ten sposób, no ale teraz mało kto z nas nosi ze sobą gotówkę, czy właśnie nawet te monety. Więc jak to z waszej perspektywy wygląda ta zmiana zwyczajów zakupowych?
Mhm. Oczywiście jeżeli chodzi o, o takie sklepy stacjonarne, to jednak cały czas ta karta gdzieś wiedzie prym. Oczywiście już teraz w różnych postaciach, nie tylko jako plastik w portfelu, ale również jako karta zapisana w telefonie czy, czy w zegarku chociażby. Ale jeżeli chodzi o takie płatności e-commerce'owe, no to trzeba przyznać, że ten Blik tak naprawdę stanowi większość tych wszystkich transakcji, no bo jest najprostszy, najwygodniejszy, a jednocześnie bezpieczny i coraz więcej ludzi decyduje się na Blika zamiast przepisywania całego numeru karty, C V C, daty ważności, czy chociażby logowania się do banku. Także to, to idzie zdecydowanie w kierunku takiej optymalizacji czasu płatnika, jeżeli chodzi o zakupy, no bo tak naprawdę ten Blik to też jest najszybsza metoda płatności.
Jak według Ciebie też szybkie formy płatności wpłynęły na życie w czasie pandemii? Czy stały się one jeszcze ważniejsze niż wcześniej?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, z, z racji na to, że coraz więcej sklepów zdecydowało się w ogóle na otworzenie swoich takich sklepów stacjonarnych, zdecydowało się na przejście do, do internetu, aby właśnie w dobie pandemii troszeczkę usprawnić ten swój biznes. I co za tym idzie, oczywiście też ten rynek płatności mocno poszybował, a szczególnie właśnie też te szybkie metody, czyli właśnie Blik czy, czy Pay by Linki, czy jakieś inne portfele elektroniczne typu MasterPass czy Visa Checkout.
No właśnie, w siłę rośnie branża e-commerce i to nawet nie chodzi o samą pandemię, już wcześniej ten trend był mocno zauważalny. I płatności online cieszą się ogromną popularnością, ale też wciąż żywe są płatności za pobraniem. I czy uważasz, że to jest duży problem dla sklepów internetowych? I jak ewentualnie można ten problem zlikwidować?
Myślę, że to na pewno jest jakaś bariera dla sklepów internetowych, bo cały czas jednak w mentalności Polaków jest zakorzenione coś takiego, że po prostu za pobraniem jest bezpieczniej. Że, że pomimo tego, że nawet jeżeli jakiś integrator płatności faktycznie współpracuje ze sklepem, to oni i tak wybierają płatność za pobraniem, bo po prostu mając ten towar w ręku są w stanie za niego zapłacić. No i właśnie to też jest kolejny, kolejny powód, dla którego te wdrożenia płatności blikiem w InPost czy w G L S-ie zostały tak rozpowszechnione, no bo rozwiązuje problem tych płatności za pobraniem, tak, bo po prostu nie, nie mamy też tej gotówki, nie bawimy się z tą resztą e, i tak dalej.
Czy uważasz, że taki trend popularyzacji tych szybkich metod płatności czy płatności online po pandemii wyhamuje, że może część ludzi wróci do tych płatności gotówkowych czy płatności za pobraniem, czy może jednak wciąż będą płacić chętnie przez internet i ten trend będzie wciąż, wciąż rosnący?
Wydaje mi się, że trend cały będzie teraz jednak rosnący, bo tak na dobrą sprawę dzięki pandemii przeskoczyliśmy o kilka kroków do przodu tak naprawdę tą naszą transformację cyfrową. I, i dzięki temu, chociaż oczywiście to, to głupio brzmi, że dzięki pandemii, ale tak naprawdę dzięki pandemii e, troszeczkę przyspieszyliśmy z niektórymi rzeczami, e, chociażby właśnie w obszarze płatności, że ludzie zaczęli się sami edukować, bo po prostu nie mieli wyjścia. Myślę, że gdyby nie pandemia, trwałoby to trochę dłużej, ale też by nastąpiło, tak jakby na przykład w Szwecji. E, także myślę, że ten trend nie wyhamuje, a wręcz przeciwnie, będzie rósł.
No i na koniec, tak już zmierzając właśnie do końca naszej rozmowy, zapytam Cię też o nowe wdrożenia, jakie planujecie przeprowadzić w najbliższym czasie i czego możemy się w ciągu najbliższych miesięcy spodziewać ze strony Tpay.
Mhm. E, powiem trochę wymijająco, że nie mogę jeszcze o wszystkim mówić, ale możecie się spodziewać, że na pewno zaskoczymy Was jakimiś ciekawymi wdrożeniami, chociażby właśnie w obszarze parkometrów czy, czy maszyn vendingowych.
Okej, i myślę, że na tym możemy zakończyć naszą rozmowę. Gościem podcastu Fintek kropka p l była Emilia Gołębiowska, New Business Development Manager w firmie Tpay. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja nazywam się Rafał Tomaszewski i zapraszam na kolejną audycję już wkrótce.